Kolejną grą do pochwalenia się na Xboxie One jest Forza Motorsport pięć. I z tą grą poza nią samą są jeszcze do omówienia dwie sprawy i chyba nimi zajmiemy się y, jako pierwszymi. Jestem bardzo, pod bardzo dużym wrażeniem z wibracji umieszczonych w spustach pada. Po prostu pierwszy wyścig w Forzie piątce. Tak wygląda menu. Wybierzemy sobie oczywiście karierę, nie będziemy się bawić w jakieś poboczne rzeczy, mamy jakieś takie free to playe, wiadomo, zakupy. To jest moje obecne auto, to jest malowanie a la Halo dwa, miało być widoczne, a nie jest. Możemy sobie oczywiście tak fajnie pochodzić, to zostało wymyślone w czwórce.
Lexus was founded in nineteen eighty-three.
Posłuchać opowiadania, bo jak pani opowiada, jest fajnie tutaj włączyć, poświecić, wow, możemy się trochę pojarać tym wszystkim. Jest to bardzo fajnie zrobione, bardzo ładnie wygląda. Jak wiadomo, next geny i wszystko. Tu do zmiany możemy się pobawić.
Customize the look of your car by changing the wheel style, rear wing, bumpers, and other body parts to create the exact style that suits you.
Dobra, dobra, nie, wiem, słyszę. Wyjdźcie, wyjdźcie mi stąd, matko. No i wygadaj się, raz, dwa. Mm, psujesz mi nagranie. Nie, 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 cofnij tutaj. Dobra, powiedzmy, że to tyle i jedziemy dalej. I pokażę wam, został mi tutaj w tym evencie jeszcze tylko jeden wyścig. Musimy się tutaj wysłuchać różnych opowiadań kolejnych, jest ładowanie danych.
Our destination today is Long Beach, California, home of the Toyota Grand Prix of Long Beach.
Mógłbym to wam wyciąć, ale się boję, bo że mi Xbox super montowanie na Xboxie popsuje cały filmik, więc sobie popatrzymy, będziecie mieć mniej więcej <laughs> rozeznanie, jak to się długo ładuje, a ja będę gadał i gadał. I kurde, czemu to tak długo się ładuje? Spusty są bardzo fajne, jak już mówiłem, to jest, kurczę, nie wiem, kolejny etap w rozwoju ścigałek prawdopodobnie i to jest coś, co chyba konkurencja powinna zerżnąć od Xboxa One, bo naprawdę pierwszy wyścig, jak jechałem w Forzie pięć, poszedł, poszedł mi lepiej niż mój setny wyścig w demie Forzy cztery. Więc to jest bardzo duże, bardzo duża, mm, kom, bardzo duży komplement z mojej strony i to naprawdę, kurczę, działa. Czujesz, kiedy musisz odpuścić tego gazu. I w ogóle tutaj mamy wymogi, pokażę wam może moje asysty, to jest o na tym ja gram. Kombinowałem z różnymi ustawieniami, tu tak mi się gra dobrze, nie jest to oczywiście żadne wymogi, ale ja też jestem niedzielnym graczem, jeżeli chodzi o ścigałki. Yy, trudność przeciwników Drive Awatarów jest minimalnie poniżej średniej. I ładowanie, łapiemy z serwerów dane. I chyba sobie pojedziemy, wystarczy być przynajmniej trzecim, żeby mieć złoto. Tutaj widzicie, jak pięknie widać moje malowanie z Halo. Ktoś się kurde nie postarał ewidentnie. Albo to jest wina czegoś innego. No i się spróbujemy przejechać. Nie zobaczycie całego wyścigu. Na pewno będę to ciął. Bo oczywiście nie chcemy długich filmów mieć z Xboxa One'a, pięciominutowej w ogóle.
No ale jazda jest bardzo fajna, graficznie to świetne wrażenia. Ważne jest, że stałe sześćdziesiąt klatek na sekundę to po prostu są bardzo, bardzo dobrze się z tym wszystkim jeździ i ja to oczywiście przegiąłem. Powiedziałem, nie jestem jakimś specem i korzystam sobie z opcji wczytania, <laughs> cofnięcia trochę czasu. To był dobry pomysł, zdaje się, Codemasters, żeby no, nie popsuć sobie całego wyścigu jednym błędem. Bo, bo wiadomo, na normalnych, w normalnych gatunkach normalnych gier wymyślili checkpointy, save pointy, quick save'y i wszystko. I jakoś to kurczę działało, w ścigałkach był problem i mamy to rozwiązanie, które inni starają się kopiować. No, co to takie tłoki? Podoba mi się to, że jest dużo przeciwników naraz. To jest kurczę fajne. Bo takich można sobie ścigać i mija mniej więcej połowa okrążenia, zanim dogonimy gości z przodu. I tu chyba znowu przegnę. Ale jedziemy dalej, nie będziemy tutaj kombinować. I druga sprawa ważna to jest darmowy weekend yy, dla posiadaczy abonamentu Gold, darmowa gra przez, zdaje się, trzy dni. I teraz jest to właśnie Forza pięć. To jest pierwszy taki event, takie, taka promocja, jeżeli chodzi o Xboxa i w ogóle myślę konsolę. To jest bardzo dobra inicjatywa, zerżnięta oczywiście od Steama. I sądzę, że to powinno być w przyszłości rozwijane. Najlepiej oczywiście... Hmm, kurczę, ale przerżnąłem. Najlepiej oczywiście, żeby to było powiązane z jakąś obniżką na daną grę, żeby sobie człowiek mógł pomyśleć, o, fajnie mi się w to gra, chcę w tej chwili kupić, jest taniej, jest dobra okazja. Oczywiście ja tego nigdy nie zrobię, bo ja jestem wyznawcą pudełek i muszę grę mieć na pudełku. Akurat parę dni temu sobie pomyślałem, kurczę, fajnie by było mieć jakąś ścigałkę i chyba będzie to Forza pięć. A dlaczego? No wyszła najwcześniej i najszybciej prawdopodobnie stanieje, chyba że jakieś inne gówna są. Tam są moi przeciwnicy i postaram się jeszcze kawałek dojechać. Mam nadzieję, że to mniej więcej wygram. Oczywiście wszystkich okrążeń nie zobaczycie. No i tu sobie przyspieszyliśmy czas, zaraz się skończy trzecie okrążenie. Wszystko oczywiście po to, żeby zobaczyć jeszcze jakieś auto, jeszcze jakieś wyścigi, bo to jest ogólnie... Mm, kampania jest tak zrobiona, że mamy różnego rodzaju ligi, w ich obrębie mamy mistrzostwa i możemy sobie właśnie serię wyścigów robić w dowolnej kolejności. To jest całkiem fajne, tylko brakuje mi jakiegoś takiego progresu. Jedynym progresem jest właśnie levelowanie postaci, dostajemy kredyty. O, i tutaj włączyłem przypadkiem, wow! Naciskałem teraz guzik i takie fajne, takie fajne duperele się pokazały, to muszę sobie cofnąć. Jak ktoś jest hardcorem, może z czymś takim jeździć, a może nie będę tutaj cwaniaczył. No i tak jak powiedziałem, w tej kampanii jedynym jakimś takim progresem jest ten nasz level, no i od, odhaczanie kolejnych mistrzostw. I tutaj zaraz prawdopodobnie wygramy. Kurde, nie widzę mapy. Jest, complete. Wszystko na pierwszym miejscu. Widzieliście mniej więcej ustawienia, więc to prawdopodobnie nie jest żadnego rodzaju nic do chwalenia się. No i tutaj fajne przerywniki. No, efektownie, auto od przodu, auto od dołu, auto od boku, zbliżenie na koła.
No i mamy wszelkiego rodzaju podsumowania. Odkryłem niedawno, że za cofanie dostajemy kary. I to dwadzieścia pięć procent, to jest dużo. Ale no jakaś kara musi być. Tutaj fajnie, levelujemy. Tam niżej, z tego co rozumiem, to jest poziom, mm, Boże, marki, samochodu, coś takiego. Mi się wyzerowało, jak zmieniłem auto na to. No i to jest koniec serii. Serie to są takie, powiedzmy, minimum wymagane, żeby mistrzostwa uważać za zaliczone. Potem mamy jeszcze kilka wyścigów i to już robimy wedle własnego widzimisię, więc całkiem fajna, swobodna konstrukcja kampanii. Jedyne, co nas ogranicza, to oczywiście kredyty, bo żeby... Ej, no może, może nawet za-, zajrzyjmy. To są oczywiście Modern Sports Car. Podsumowanie, dajcie mi tutaj wszystko ten, no zerknijmy na przykład gdzieś tam na koniec. Racing i tak dalej. Egzotyczne, szukam jakiś... O, o, o! Hiper samochody, super samochody. Może weźmy to i posłuchajmy, co nam ma do powiedzenia spec.
two hundred miles an hour. It's a number that's led us to some of the most astonishing cars ever to grace our roads. The first true two hundred mile an hour road car was the Ferrari F forty. It arrived back in nineteen eighty-seven, yet more than a quarter of a century later, it remains the most exhilarating car you'll ever drive. Over the following years, other road cars squeezed into Ferrari's two hundred mile an hour territory until another F one team arrived to really raise the bar. The McLaren F one of nineteen ninety-three melded a B M W V twelve and space-grade materials to achieve a staggering two hundred and forty miles an hour. Even twenty years on, only a couple of cars have ever gone faster. All the cars you see here are fully paid up members of the two hundred mile an hour club. Just remember to give them the respect that they deserve.
No, jak ktoś lubi panów prowadzących z Top Geara, tak jak na przykład ja, to, to jest bardzo fajny smaczek, że oni są tu obecni i są ich głosy. Wstęp na, przy pierwszym uruchomieniu gry, gdzie jest taki pokazowy wyścig McLarenem, yy, tym nowszym, Boże, to jest P jeden czy F jeden, już, już gdzieś mi umknęło. To jest naprawdę coś fajnego, no i widzicie tutaj niestety ceny. Ja mam sto pięćdziesiąt tysięcy kredytów, a ceny to są siedemset osiemdziesiąt tysięcy, pięćset tysięcy, milion pięćset tysięcy. Moja bryka ukochana jest najdroższa, widzę, tak więc się cofniemy. Wybierzemy sobie jeszcze jakiś wyścig i pokażę wam zupełnie inną klasę samochodów, inną klasę wyścigów. No nie wiem, co by tutaj, hot hatche.
Here we come to the hot hatch, and you can never underestimate how important hot hatchbacks are.
No i też tu się oczywiście zaczyna gadanie. Nie wiem, czy to mogę przyspieszyć,
Back when they first appeared, they gave drivers hope.
ale może przejdziemy zaraz do wyścigu.
They showed that a sports car didn't have to be a rusty, leaky old Triumph or M.
Nie będziemy przedłużać. Teraz sobie zmienimy zawody, musimy wybrać auto. Jak widzicie, jest parę tutaj D L C-kowych aut i tego jest naprawdę dużo i to kurde boli. W-, słusznie myślę, obniżono niektóre oceny w Forzie za to, że są te mikropłatności pełnym, hmm, w pełnym tytule. Może za to, że są to jeszcze nie, ale za to, że są takie wredne, to już tak. Wybierzemy jakiś zarekomendowany aut, bo jak widzieliście, na, nie na wszystko mnie stać i szukałem takie super fajne, taką super fajne lakierowanie. Się musi wszystko oczywiście załadować. To bym mógł wyciąć, ale się boję tego ruszyć, żeby Xbox mi nie popsuł nagrania. To jest fajne, to jest fajne, ale nie, było jeszcze takie mega super, takie, no ładuj się. A i kurde, i chyba nie będzie teraz końcówka, nie. Dobra. Tu jest, y, trochę gorszy, ale ma ten sam motyw. Xbox One ma premierę w Polsce, więc nie ma jaj. Eee, poproszę to zakupić z kredytami. Oczywiście może mamy też tokeny, które kupujemy za, wiadomo, prawdziwą walutę. Możemy sobie nabić na koncie i to jest kolejny tytuł po Rise, który śmierdzi takimi właśnie mikropłatnościami wciśniętymi, żeby były, chociaż tu jest to dużo lepiej przemyślane.
This is your two thousand thirteen Hyundai Veloster Turbo.
O, piękny, niesamowity najazd na moje auto. No i kategoria Modern Hot Hatch sobie przejedziemy raz, dwa, no bo to mało czego fajniejszego jeszcze mam dostęp.
Today, we take on the scenic roads of the legendary Circuit de la Sarthe, home of the twenty-four Hours of Le Mans.
To jest wielkie ładowanie, możecie sobie z zegarkiem w ręku sprawdzić, ile się ładuje Forza pięć na Xboxie One. To jest jakiś francuski tor. Le Mans Circuit. No i za chwilę już powinniśmy ruszyć. Ogólnie Forza gra mi się bardzo dobrze. Jak powiedziałem, są te dwie sprawy odnośnie tej gry do wspomnienia, o których już powiedziałem. Są oczywiście pady, które są bardzo fajne i które są następnym krokiem w ewolucji gier wyścigowych. Myślę, że tak jak Sony przy P S trzy nawróciło się i wypuściło pad, tak teraz powinno wypuścić, zerżnąć bez, bezczelnie i wcisnąć właśnie spusty do swoich padów do P S cztery. No i jak widzicie, to chwilę trwa jednak to ładowanie i to jest kurczę denerwujące. Mamy wymagania na złoto, srebro, brąz, poprosimy o start. I tutaj piękne filmowe najazdy telewizyjne, nawet bym powiedział. Moim Hyundaiem się przejedziemy, który kupiłem specjalnie dla was i trzy, dwa, jeden. No i start. Drugą rzeczą, którą właśnie było do poruszenia, są te weekendy goldowe i jestem ciekaw, ile konkretnie to będzie trwało, bo w poniedziałek jeszcze się dało grać i jak będzie częsta to hmm, inicjatywa, no bo myślę, że takimi pomysłami yy, Microsoft może bardzo dużo ugrać w konkurencji z P S cztery, tak samo jak... E, zniosło mnie. Cofnijcie mi to.
Tak myślę, czy się opłaca. Nie, przejedziemy się jeszcze kawałek, zacofanie jest, są kary punktowe, więc póki tutaj mamy wiraże, to głupi, głupie yy, sztuczne inteligencje w samochodówkach zawsze zwalniają na wirażach, więc możemy spróbować ich ścignąć. No. A druga jest jeszcze taka inicjatywa, o której się na razie tylko plotkuje, że chyba dzień darmowego grania w dany tytuł by były, to by miało zastąpić chyba demówki. To nie jest nic oficjalnego, są tylko plotki, jakieś takie zdjęcia. No i zdaniem wielu to by ograniczyło bardzo kupywanie pełnych wersji, więc to jest dość ryzykowny program, który może nie wejdzie nigdy w życie. Teraz się poprzepychamy jeszcze ładnie. No i ja z Forzy jestem bardzo zadowolony. Ściga się bardzo przyjemnie. Zobaczymy jeszcze może jakieś inne ścigałki, jak to zostało zrobione, bo wiadomo, to jest gra first party, czyli no, wydawana przez, przez właściciela platformy, no i zrobione przez studio, które należy do właściciela platformy, tak więc kontrolowali tam całkowicie wszystko, mają ten super bajer, wibrację w spustach, tu już muszę sobie cofnąć niestety, żegnaj ćwiartką moich zarobków. I musi to być wykorzystywane, tak jak był Six Axis, Six Axis wykorzystywany dawno temu w grach tak na siłę wręcz. Tutaj to pasuje bardzo dobrze i w ścigałkach powinno zostać. W F P S-ach w paru miejscach też jest niezłe. Na przykład jak strzelamy z karabinu, który się przegrzewa, tam widziałem w, w Halo Spartan Assault to wciśnięte. I zobaczymy, jak to zrobią wydawcy third party w przypadku właśnie innych samochodówek. Na pewno będę mógł sprawdzić Need for Speeda, tego ostatniego, co wydali, Rivalsów, który nie doczeka się kontynuacji w tym roku. Zrobi miejsce dla Forzy Horizon dwa oraz Drive Cluba. No i wyścigów debiutujących od Ubisoftu. I to jest ciekawe, że mamy taką trójcę wielką next-genowych wyścigów. Coś od jednej platformy, coś od jednej platformy, coś na wszystko, ale nie ma Need for Speeda. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak tłoczno by było, gdyby był jeszcze ten tegoroczny Need for Speed. A tak może doczekamy się jakiejś, nie wiem, dobrej odsłony Need for Speeda, która będzie przemyślana i zrobiona, no, od zera będzie pomyślana całe, mm, cała filozofia tej marki. Teraz dzięki za uwagę, to była Forza Motorsport pięć.